Dzień dobry, dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów o książce Dyktatura Danych autorstwa Brittany Kaiser. Książka ta opowiada historię firmy Cambridge Analytica właśnie oczami pani Brittany, ponieważ była jednym z pracowników. Firma ta zdobyła sporą rozpoznawalność oraz niesławę. Chodziło m.in. o bezprawne wykorzystywanie danych pochodzących z Facebooka do przeprowadzonych przez siebie analiz. Zaś te analizy dotyczyły segmentacji wyborców. Mamy tutaj takie dwie główne sprawy, mianowicie chodziło o Brexit oraz o wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych i tworzenie właśnie dla tych segmentów wyborców właściwych przekazów. Mianowicie chodziło o to, żeby nakłonić te osoby, aby postąpiły w sposób, który jest zgodny z życzeniami zleceniodawcy. Wróćmy jednak do pani Brittany, ponieważ lepsze zapoznanie się z jej sylwetką pozwoli nam na lepsze zrozumienie, w jaki sposób ta książka została napisana oraz o czym jest. Pani Brittany Kaiser była związana od momentu, kiedy miała kilkanaście lat, z demokratami, czyli z jedną z partii politycznych w Stanach Zjednoczonych. W dalszej swojej drodze życiowej utożsamiała się z poglądami właśnie tej partii. Jednak kiedy rozpoczęła pracę w firmie Cambridge Analytica, firma ta świadczyła usługi dla konserwatystów. Dlaczego to było istotne dla tej książki, powiem za chwilę. Pani Brittany stała się najbardziej rozpoznawalna ze względu na swoją rolę demaskatorki Cambridge Analytica, sygnalistkę lub, jak jest w angielskiej wersji, whistleblowerki. Dostarczyła cennych dowodów na to, jakie nieprawidłowości właśnie miały miejsce w tej firmie. I teraz kilka słów o tym, dlaczego sympatie polityczne pani Brittany miały znaczenie na tę książkę. Po pierwsze, ma to wpływ na przedstawianie pewnych spraw, a po drugie, moim zdaniem, książka ta jest też pewnego rodzaju aktem oczyszczenia, zarówno w strefie osobistej i zawodowej, jak stwierdza sama autorka. Na kartach książki wspomina również, że wtedy racjonalizowała pewne swoje wybory i tutaj też mamy okazję się temu przyjrzeć. Więc można by powiedzieć, że autorka stara się przedstawić własną wersję wydarzeń. A o czym właściwie jest ta książka? Skupia się ona na trzech głównych aspektach. Jedna z nich są to dzieje autorki, opowieść o tym, jak rozpoczęła pracę, jak przebiegała ta praca i w jakim charakterze i dlaczego się ta praca skończyła, ale również dla mnie jest to opowieść o kobiecie, która niejako zmuszona, szukając dobrze płatnego zajęcia, podjęła się takiej pracy, która nie do końca jej odpowiadała w sferze wyznawanych poglądów i która po części pod wpływem autorytetu Aleksandra Nixa, czyli prezesa tej firmy, zmieniła swoje poglądy na pewne sprawy. Drugim istotnym tematem tej książki jest historia samej firmy Cambridge Analytica, jak powstała, w jaki sposób upadła, jakie rodziły się wokół niej kontrowersje oraz dociekania, w jaki sposób mogła być zaangażowana na wpływanie na wyniki wyborów poprzez korzystanie z nielegalnie zdobytych danych. A trzecim, być może najciekawszym wątkiem w tej książce jest opisanie sposobu, w jaki wykorzystując duże zbiory danych, tak zwaną big data, można przewidywać zachowania wyborców, zachowania osób i wpływać na nie w odpowiedni sposób. Wspominam tutaj głównie o wyborach, ale to dotyczyło również takich spraw bardziej prozaicznych, czyli w jaki sposób kierować do danego odbiorcy reklamę butów, aby nabył kolejną parę, przy czym jednak kwestia wyborów zwróciła większą uwagę, ponieważ istniało zagrożenie wpływania na demokratyczne mechanizmy. Plusem tej książki niewątpliwie jest właśnie tematyka, która dotyczy nas wszystkich, chociaż często nawet nie zdajemy sobie sprawy. Opowiada o tym, jak korzystając z dużych zasobów danych, analitycy, marketingowcy, psycholodzy są w stanie stworzyć przekaz, który będzie odpowiadał nam jako odbiorcom, a jednocześnie będzie nas kierował w pewną wyznaczoną stronę, czy to zwiększając chęć zakupu nowych butów, czy też zagłosowania na daną partię w wyborach, a być może w ogóle nie wzięcia udziału w tych wyborach. Książka uzmysławia nam, jak wiele informacji zostawiamy w sieci i jak można wykorzystać te informacje w taki sposób, żeby wpłynąć na nas, jednocześnie nie wzbudzając naszej podejrzliwości. Jeżeli miałbym wskazać na słabe strony tej książki, jest to być może zbyt duża szczegółowość, jeżeli chodzi o postacie, stanowiska i wzajemnych powiązań, które pomiędzy nimi występują, ponieważ jeżeli chcemy prześledzić wszystko bardzo dokładnie, wymaga to naszego bardzo dużego skupienia. I też, co trzeba wziąć pod uwagę, to fakt, że książka była pisana z pozycji pani Brittany, czyli ani analityka, ani psychologa, tylko jak w pewnym momencie określa się sama pani Brittany, pewnego rodzaju sprzedawcę tych usług, czyli usług polegającym na prowadzeniu skutecznej kampanii marketingowej i budowaniu przekazów dostosowanych do odpowiednich grup odbiorców. Podsumowując, książka porusza bardzo istotny temat, jednak tutaj głównie jest pokazana historia pani Brittany, więc jeżeli jesteście Państwo zainteresowani tematem bezpieczeństwa w sieci albo w jaki sposób są wykorzystywane nasze dane w nielegalny sposób lub legalny, przecież często zgadzamy się na niektóre rzeczy, nawet nie zwracając na to uwagi, to ta książka raczej nie będzie odpowiednim wyborem. Tutaj mogłoby to działać na pewnej zasadzie listy lektur szkolnych, czyli czytamy tylko wyznaczone fragmenty, tak jak na przykład nad Niemnem opisy przyrody, tak samo tutaj dyktatura danych, opis procesu mikrotargetowania i budowania odpowiednio sugestywnego przekazu dla grup odbiorców. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i do usłyszenia.